No i dobra, życzenia złożone, wszystko w porządku. Trochę mi się uciął film, ale nie przewidziałem tego. Za dużo było już na karcie pamięci. Teraz wyczyściłem kartę, tak że będzie można dograć teraz na spokojnie. Sami Cool <laughs> wszedł jego wpis i przeczytałem komentarz. Sami Cool napisał, jak wyjdzie, gdzie pracuję, ja gdzie pracuję, to on pierwszy wyśle <laughs> maila do biura, jak pije szczochy. Sami, ja ci bardzo dziękuję. Ty mnie po prostu dupę uratujesz, chłopie. Ja będę mógł lajty sobie spokojnie robić, nagrywać. Nie będę mógł biegać do pracy. Nie będę musiał biegać do pracy, wstawać rano i czasami trochę później. I będę wolny znowu. Znowu. Sami czekam. Naprawdę czekam. Czekam, zrobisz mi taką przysługę, że się w głowie nie mieści, a naprawdę będę czekał z chęcią, z chęcią, z chęcią. <laughs> Czy to mnie przeraża? Oj Boże, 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 Boże. Śmiech na sali. Mniejsza o większość, słuchajcie. Ale miałem gadać o morsowaniu, nie? Bo tutaj się wyśmiewaliście ze mnie, że morsowanie to w ogóle bez butów, bez rozgrzewki w ogóle i tak w ogóle to nie morsowanie. I tutaj się zgodzę. To nie było morsowanie i ja się z tym zgodzę, bo morsowanie polega na tym, że trzeba się zanurzyć cały. Ci bardziej... Więc wracamy do tego morsowania. Już teraz wiem, dlaczego kosz musiałem opróżnić i teraz jest wszystko dobrze. Teraz nie mam limitu czasu. Więc wracając do morsowania, no zgadzam się, u mnie nie było morsowania, natomiast wcale nie popełniałem żadnego błędu. Słuchajcie, gdybyście bardziej się trochę wgłębili, co ja zrobiłem, obejrzałem kilka filmów. Są dwie szkoły morsowania, proszę Państwa. Ci, co mi zarzucali, że w ogóle źle robię, to zaraz Wam wytłumaczę, że wcale tak źle wcale nie robiłem i nadal będę robił to, co robiłem. Czyli jeszcze nie morsował, tylko się raczej przygotowywał do morsowania. To do samego morsowania, to tak jak mówiłem przed chwilą na filmie, są dwie szkoły. Jedna szkoła to jest właśnie z rozgrzewką, z pełną rozgrzewką przed morsowaniem, w butach specjalnych do wchodzenia do wody, również w rękawiczkach i w czapce. Jedni to polecają, inni negują. Zaraz Wam powiem, dlaczego negują. Drudzy negują i morsują bez rozgrzewki, przychodzą ciepło ubrani, rozbierają się i wchodzą bezpośrednio do zimnej wody. Zaraz Wam wyjaśnię dlaczego. Bez rękawiczek i bez butów specjalnych, które się nakłada właśnie Które niektórzy nakładają na morsowanie. Dlaczego? Powiem Wam o tej drugiej technice, prawda? Dlaczego się nie rozgrzewają, to akurat <laughs> nie wiem, nie mam pojęcia. Nie rozgrzewają się też po wyjściu z wody. Dlaczego nie nakładają butów i dlaczego nie nakładają rękawiczek, tak jak ktoś radził? Po prostu dlatego, żeby czuć w stopach i w dłoniach, kiedy te morsowanie trzeba zakończyć, kiedy dostaną sygnał do organizmu, że czas wychodzić. Natomiast kiedy zakłada się buty i zakłada się rękawiczki, prawdopodobnie można dłużej siedzieć w wodzie morsując, natomiast te sygnały, które dostarczane są do organizmu, są trochę oszukane przez to właśnie, że mamy na nogach obuwie specjalne, które jednak nas troszkę chroni od tego zimna. No i rękawiczki, które też troszeczkę powodują, że w te ręce nie jest w palce tak zimno i też te informacje do organizmu nie są dostarczane wiarygodne. To chyba tyle co do wyjaśnienia tego morsowania. Co jeszcze mogę Wam dopowiedzieć? Czego się dowiedziałem. No a jeszcze jest ten dla zaawansowanych, jest to morsowanie tak zwany reset z zanurzeniem głowy. No tego nie będę robił. Teraz to, co ja robiłem. Dla początkujących morsujących oczywiście nie należy robić tego samemu. Odradzane to jest jak i u jednych, którzy morsują w rękawiczkach i w butach, tak i u drugich, którzy morsują bez rękawiczek i bez butów. Jest to odradzane, ja to sobie na pewno wezmę do głowy, bo nie jest to zalecane i może być niebezpieczne. Zalecane są też badania, przeprowadzenie, czy mój organizm w ogóle nadaje się do morsowania i tak dalej. No chyba raczej tych badań nie będę robił. Ale jak coś, to wiem, że warto zrobić. Co ja natomiast robię? Dla początkujących, którzy chcą zacząć morsować, zalecane jest nawet, słuchajcie, moczenie nóg w wodzie z lodem w domu, jeżeli komuś się nie chce wychodzić. Po co to się robi? Żeby przyzwyczaić stopy, bądź też moczenie dłoni w wodzie z lodem, żeby przyzwyczaić stopy i dłonie do zimnej temperatury, jaką posiada woda podczas morsowania. Wtedy prawdopodobnie po takich treningach, tak to nazwijmy, kiedy zaczniemy morsować, ja mam nadzieję, że może kiedyś się odważę. Myślę, że w tym roku wątpię, ale może za rok, a może się uda w tym roku. Kiedy zaczniemy morsować, kiedy będziemy wchodzić to tydzień przykładowo do tej wody i morsować, to jeżeli będziemy robić takie treningi, czyli zanurzać się tam, nie wiem, czy do uda, czy tam do łydki i będziemy to ćwiczyć, spowoduje to, że nie będziemy czuli aż tak mocno bólu.
A ból czujemy dlatego, ponieważ nasz organizm zamyka tam jakieś naczynia krwionośne i tak dalej, no i daje sygnały, czyli się broni przed tym zimnem. Stąd jest ten ból, dlatego zalecane jest wręcz przed rozpoczęciem morsowania takie małe przygotowanie, kiedy to można sobie właśnie wejść do zimnej wody w domu, jeżeli nie ma ktoś blisko jakiegoś akwenu wodnego, bądź też właśnie, tak jak ja robiłem, wchodzić do wody na krótki okres czasu, żeby właśnie przyzwyczaić organizm do tej zimnej temperatury. Co jeszcze raz powtarzam, spowoduje, że później z czasem powinno ten ból i te mrowienie przynajmniej się zmniejszyć. Tyle wyczytałem, tyle naoglądałem filmów, obejrzałem kilka kanałów i powiem Wam, że moim zdaniem przez niewiedzę wcale nie zrobiłem żadnego błędu. Pozdrawiam serdecznie. Mexicano TV.